I've gotta get out of here before it's too late. They're at the door like a pack of wolves. Before I knew it, I'm at the gate. They're behind me, oh God.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w The Thing. Dzisiaj będzie małe święto, odcinek za odcinkiem, dzień w dzień, ale raczej nie radzę się do tego przyzwyczajać. U mnie to różnie bywa. Tylko teraz musimy wybrać jeszcze drogę, którędy mamy iść. Tędy przyszliśmy. Tamtędy raczej nie pójdziemy. Jedyna droga prowadzi jak... O, nie! Odejdź! Daj. Dziękuję, dobranoc. Czyli... <laughs> Nie, dlaczego was tu tylu? Smacznego. Mam nadzieję, że posłało was tu do diabła. Uzupełnimy przy okazji. Wstawaj z tych kolan. Dzień dobry. No. No, zapraszam, zapraszam. Chodź, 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 chodź. No, cip, cip. Tu jestem. Idioto jeden, rusz się do mnie. Serio? Jesteście aż tak głupi? Halo? Gratuluję. Co z tego, że idioto mnie widzisz, skoro nic nie robisz? Czy ja to mogę jakoś sam... No. Pułapki, pułapki. O, chyba coś. Ło! No chodź, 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 chodź. Ta sztuczna inteligencja! <laughs> Nie wiem, co on robił. Nie będę się... Dobra. To nie poszło zgodnie z planem, <laughs> ale to już tak. Płoń, skurczybyku jeden. A tę... Aha. Zapiszemy grę. Skoro jest tutaj tylu żołnierzy, to lepiej robić to chyba jak najczęściej. Dobra, którędy to się szło? Tutaj, tutaj.
Ta. Już? Wszyscy? Dobra. Brak pytań. Brak pytań, brak słów. O, au, au, au! Nie, fuck! Nie, nie, <laughs> nie to. Czyli jednak dobrze zrobiłem, że zapisałem. Nie, ty nie zmieniaj mi broni. No. Jeszcze tutaj chyba ktoś był, tak? Nie. Dobra, tutaj już zrobimy tak. Może tego uda nam się jeszcze tam... Pięknie! Strzelba. Au! Na serio wy jesteście takimi imbecylami? O! Ale zaraz sobie z tym poradzimy. To jest po prostu piękne. Nie uciekaj! Ten się władował w minę, no... Czy ja tutaj w ogóle mam co do roboty? Facepalm. Po prostu brak słów. Dawać granaty. Dobra, chyba wszystko. O, o. Coś czuję, że tutaj przyda nam się snajperka. To często gęsto. O wilku mowa. O skubane dziady jedne. Dobra, właź, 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 zanim cię załatwią.
Może jeszcze jedną, tak na wszelki wypadek. I do łapy latarka. Gdzie ty jesteś? Pudło, frajerze. O, au, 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 to zabolało. Teraz pozostaje pytanie tylko, jak długo jeszcze będziemy musieli się zmagać z tymi cholernymi snajperami. Prędzej odmrozimy sobie tyłek na tym pustkowiu. Chyba że gdzieś tutaj będziemy mogli się ogrzać, co nie byłoby takie... No, w ostatniej chwili. Nie byłoby takim złym pomysłem. Poranne problemy z wymową. Może nawet nie tylko poranne. Po co ja tu włażę, to nie mam zielonego pojęcia. Jakaś amunicja? Dziękuję. Którędy, którędy, którędy? Dobra, bazę mamy po prawej stronie. Czy ja mam iść gdzieś tam między kontenerami? Liczę na to, że jak schowam się tutaj, to będziemy mogli trochę odzyskać ciepłoty ciała, ale zapewne tak nie będzie. Nie, nadal odmrażamy sobie 4 litery. Szybko, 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 wracaj, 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 wracaj. Ruszaj dupę. No. Dobra, tutaj nie mamy chyba po co iść. A może jednak? Nie. Dookoła lodowiec, po środku baza. Niedokończone budynki, a gdzie my mamy się udać? Tutaj? Dobrze myślę? Dobrze trafiłem? Tak. Zabić Whitleya. O ty paskudo jedna!
Aż ty szpetny.
Need some help?
Yeah, no shit. I need you to circle close.
No shit.
Once I fire, you've got 10 seconds to get this chopper as far away as you can.
Dum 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 dum. To już pamiętam, co tutaj trzeba robić. Au. Nie pamiętam nawet, czy można tutaj w jakikolwiek sposób zginąć. Chyba można. Albo i nie. Interesująca walka z bossem, naprawdę. Giń, paskudo jedna wredna. Nie, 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 ta macka zostaje na swoim miejscu. Po krzyku, po strachu. Dziękuję, dobranoc.
Excellent timing there, pilot. Early retirement from Gen Inc.
<laughs> No, not exactly. On my way back from an extended Arctic vacation.
Uh-huh. So what's your name, smartass?
MacReady. R.J. MacReady. U.S. Outpost North 31.
Kto oglądał pierwotną wersję The Thing, kojarzy gościa.
I tak oto kończy się nasza wspólna przygoda z grą The Thing. Jakimś cudem przebrnęliśmy przez to wszystko. <coughs> Odcinki nie pojawiały się regularnie, no ale cóż, tak to po prostu wyszło. Ja przynajmniej teraz będę miał czas, żeby na nowo postawić system, a raczej go zmienić. <coughs> Uporządkować wszystko. I mam nadzieję, mam naprawdę wielką nadzieję, że wrócić. A następnym projektem, jakim się zajmiemy, będzie Resident Evil 5. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ta seria wam się podobała. Trzymajcie się. Na razie.